Perełki motoryzacji, klasyki szos, zapomniane, lecz wspominane z sentymentem wozy z duszą. Takie, ale i inne samochody zjechały w miniony weekend do Lubina ku uciesze mieszkańców regionu. Można było poczuć się jak w filmie, szczególnie gdy w głośny warkot silników wdarł się choćby sygnał radiowozu rodem ze stanu Georgia.
Zajawka po prostu, no, pasja do motoryzacji, ja jestem mechanikiem, tak. Mam swoją, powiedzmy, już swoją zabawkę, którą miałem tam od dziecka, marzyłem o niej, także już... No auto, auto amerykańskie wiadomo, policyjne, typowo amerykańskie, tam oryginalne dodatki, auto jest, auto jest seryjnie wzmacniane.
Nie brakowało wozów stworzonych do jazdy po określonym terenie, w tym przywodzącego na myśl pustynne krajobrazy charakterystycznego Volkswagena Buggy. Właściciel potwierdza, że auto najlepiej spisuje się na plażowych wydmach, choć był taki czas, że jeździł nim do pracy po ulicach Lubina.
Autko, które już posiadam siedemnaście lat. Także, także no, to, co możemy w okolicy, zwiedzamy, zaliczamy te zloty. Spotykamy się zawsze z kolegami, ze znajomymi, a taka duża rodzina garbusowa.
Było także swojsko, bo inaczej być nie mogło, skoro na listę uczestników wpisali się właściciele Fiatów czy Syrenek. Dzieci i młodzież zabrana na zlot przez rodziców z zaciekawieniem słuchała historii, które starszemu pokoleniu zapadły głęboko w pamięć.
Jak się widzi czarną wołgę, no to wiadomo, kiedyś było tak postrach szos, prawda? Że ktoś tam, tam jakiś tam dygnitarz musi jechać. No a Fiat, no to wiadomo, no szczyt polskiej techniki w tamtych czasach był. No i to miło tak.
Tegoroczna impreza, choć organizowana w Lubinie po raz trzeci, rozpoczęła nowy rozdział tak dla fanów motoryzacji, jak i zwolenników plenerowej zabawy. Zmieniła się sceneria, były też wydarzenia towarzyszące, historyczne rekonstrukcje i konkursy cieszyły się uznaniem gości, a wszystko tuż przy parku linowym, enklawie zabawy doskonale znanej nie tylko maluchom.
Jest to zupełnie inny zlot niż te, które dotychczas gościły na rynku. Dwie poprzednie edycje były do siebie bardzo podobne, można powiedzieć, rozgrzewkowe. Teraz uczymy się zupełnie czegoś innego w zupełnie nowym miejscu.
Przedstawiciele organizatora zlotu zdradzają, że zanim jeszcze trzecia edycja przeszła do historii, rozpoczęli obmyślania nad przyszłoroczną odsłoną. Formuła już dziś przyciąga nie tylko motomaniaków, to właśnie kierunek, który Muzeum Historyczne w Lubinie obrało, by zaprosić całe rodziny do wspólnego spędzenia czasu.